A jesteśmy tutaj po trzecim locie na W G Rejów. Jak tutaj widać, gołąbki są po, po deszczyku. Trafiliśmy na, na, na jakieś deszcze, deszcze przelotne. Daliśmy trzysta czterdzieści dwa gołębie, jest w tej chwili dwieście pięćdziesiąt sześć gołębi. Także lot jest ciężkim lotem. Gołąbki już dzisiaj przychodziły, ale już nie tak stadem. Już porozbijane grupowo były te gołąbki. O, tutaj mamy gołąbki, które doszły teraz niedawno. Już, już widać, że już gołąbki dostały troszkę w dupkę. Czyli co, lot jest bardzo wymagający. Zrobiliśmy troszeczkę krótszy, sto siedemdziesiąt kilometrów, miał być dwieście, o trzydzieści kilometrów się cofnęli z gołąbkami. Tam nie padało, taka mrzawka była, także puścili gołąbki. siódma czterdzieści pięć, a po dziesiątej gołąbki się pokazały. Także brakuje nam jeszcze osiemdziesiąt parę gołąbków. Myślę, że to podochodzą te gołąbki. Przerwy są z, z tymi gołąbkami. Także finał się zbliża. Koledzy. O. No, gołąbki, chodźcie. Dobry lot wszystkim. I wieczorem zobaczymy listę. Robert Henkel, W G Rejów dwa tysiące dziewiętnaście.